Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech i zapraszam Was na test, recenzję i prezentację karty graficznej od firmy Gigabyte R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti Gaming O C dwadzieścia cztery G. Duża jest ta karta i ciężka jest ta karta. I też sprawdzimy oczywiście, jak się podkręca, o ile w ogóle ma jakiś potencjał już tak wymaksowany R T X. Oprócz samej karty w opakowaniu znajdziemy też przejścióweczkę z trzech wtyczek ośmiopinowych standardowych, które do tej pory używamy do podpinania, podłączania naszych kart graficznych, na jedną dwunastopinową. Nie jest to szesnastopinowa wtyczka P C I pięć zero, ale taka wtyczka jest, taka przejściówka jest w komplecie i fajnie w sumie, bo nie musimy wymieniać naszego zasilacza. Natomiast sama karta wyposażona jest już w szesnastopinową wtyczkę zasilającą. Jest też podpórka pod kartę graficzną, ponieważ jest duża i ciężka. Sama karta zajmie nam trzy i pół slota i waży ponad dwa kilogramy. Naprawdę jest bycza. Jej wymiary to trzysta trzydzieści jeden na sto pięćdziesiąt na siedemdziesiąt milimetrów. A jakbyśmy chcieli ją spiąć z drugą taką kartą, bo na przykład mamy za dużo pieniędzy, albo potrzebujemy tak dużej wydajności na przykład do pracy, to jest też NVLink. Pamiętajcie, żeby kupić mostek czteroslotowy. Najpierw o wyglądzie. Plastikowy shroud, troszkę odblaskowy, troszkę nie, imitujący szczotkowane aluminium, ale jest to plastik, nie jest to aluminium. I tak naprawdę nie ma tutaj żadnego R G B, nic nie jest podświetlane, nawet te napisy, które są na grzbiecie karty, to jest tylko nadruk, nie jest to R G B. Podobnie z tyłu, co prawda backplate metalowy połączony termopadami z niektórymi podzespołami wlutowanymi na P C B, ale też nic tutaj nie jest podświetlane. Dwa duże, konkretne, solidne aluminiowe radiatory połączone ze sobą ośmioma kompozytowo-miedzianymi heatpipe'ami. Tutaj mamy tak zwany screen cooling, czyli okienko pozwalające na wentylację ostatniej części radiatora. Tak naprawdę tutaj już nie ma P C B karty graficznej, ale ten ostatni wentylator chłodzi nam radiator z tej strony i powietrze jest wypuszczane na drugą stronę. Standard w R T X-ach trzeciej generacji, więc akurat tutaj nic nowego nie wymyślili, ale zastosowali też to, to, to chłodzenie i trzy wentylatory, trzy wentylatory stu milimetrowe. Ten środkowy kręci się, obraca się przeciwstawnie do tych dwóch pozostałych zewnętrznych, co ma poprawiać wentylację, od przepływ powietrza przez kartę i też wyrzucanie gorącego powietrza z radiatorów, tych dwóch potężnych. Mamy też tutaj vapor plate, to jest taki, to jest taka bardzo duża aluminiowa płyta, ona mniej więcej ma, jak Wam pokażę tutaj palcem, e, taką powierzchnię. Ona styka się bezpośrednio z rdzeniem graficznym i wszystkimi kościami pamięci wlutowanymi G D D R, G D D R sześć X, kościami pamięci V RAM wlutowanymi na P C B, co też ma poprawiać chłodzenie tej karty graficznej. Trzy złącza DisplayPort jeden kropka cztery A i jedno złącze H D M I dwa kropka jeden. Jest też Dual BIOS, standardowo jest ustawiony w tryb O C. Jest to tryb standardowy karty, nie jest to żadne, nie wiadomo jakie podkręcanie, chociaż ta karta i tak boostuje wyżej, ale o tym za chwileczkę w parametrach technicznych. A drugi, druga pozycja tego przełącznika, tego dipa, to jest tryb Silent. Taktowania pozostają bez zmian, natomiast zmienia się krzywa wentylatorów, później się załączają i pracują wolniej. Taktowanie rdzenia tysiąc dziewięćset pięć megaherców, czyli sporo więcej niż fabrycznie, bo fabrycznie jest tysiąc sześćset osiemdziesiąt, ale w praktyce nie spada poniżej dwa tysiące siedemdziesiąt pięć megaherców podczas długotrwałego obciążenia. dziesięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt dwa rdzenie C U D A, pamięć dwadzieścia cztery gigabajty, taktowana prędkością dwadzieścia jeden tysięcy megaherców, tak jak Wam powiedziałem, G D D R sześć X o przepustowości tysiąc osiem gigabajtów na sekundę, na szynie trzysta osiemdziesiąt cztery bit. Zastosowano tutaj drugiej generacji rdzeni R T oraz trzecią generację rdzeni Tensor. Samo P C B karty graficznej pokryte jest specjalną warstwą ochronną, która zabezpiecza przed uszkodzeniami, kurzem i wyładowaniami elektrostatycznymi. Jak nam spadnie śrubka na to P C B, to też nie powinno się nic stać. Nie zabezpiecza nas przed zalaniem z ewentualnie rozszczelnionego układu I O bądź też customowego układu chłodzenia. Gigabyte udziela na tą kartę czteroletniej gwarancji po zarejestrowaniu na stronie producenta do chyba dwudziestu czy trzydziestu dni od momentu zakupu, więc warto ten dodatkowy rok gwarancji dostać. Rekomendowany zasilacz do tego potworka osiemset pięćdziesiąt watów, do całego zestawu w sumie, nie tylko do karty graficznej, a T G P tej karty to czterysta sześćdziesiąt pięć watów. Zanim przejdziemy do testów, chcę Wam jeszcze pokazać jeden z pierwszych w Polsce zasilaczy z wtyczką szesnastopinową przeznaczoną zarówno tutaj, która wykorzystuje do tej karty, która wykorzystuje dwunastopinową wtyczkę, jak też do przyszłych R T X-ów z generacji serii cztery tysiące, szesnastopinową wtyczkę, którą dostajemy już w komplecie. Jak tutaj ładnie napis nam głosi, sześćset watów jest podawanych przez, tą, przez to złącze. Jest to zasilacz Gigabyte'a U D tysiąc G M, tysiąc watów, certyfikat osiemdziesiąt Gold Plus, w pełni modularny. Japońskie kondensatory, wentylator sto dwadzieścia milimetrów pracujący w trybie Smart, czyli załącza się tylko po osiągnięciu odpowiedniej temperatury, sprawność na poziomie dziewięćdziesiąt procent i cały komplet zabezpieczeń. Wbrew pozorom nie kosztuje wcale tak dużo, bo jest wyceniony na około sześćset osiemdziesiąt złotych. Link pod filmem w opisie, zarówno do karty, jak też do tego zasilacza znajdziecie. Jest już dostępny w sklepie morele kropka net, więc możecie sobie klikać, jeżeli ktoś planuje zakup przyszłościowo zasilacza już z tą wtyczką, bo jak widzicie na załączonym obrazku zastosowanie tej dwunasto w przypadku R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti bądź też szesnastopinowej wtyczki, to czy wtyczka jest ta sama, różni się faktycznie wtyczka w karcie, czy jest wykorzystywane dwanaście czy szesnaście pin. Wygląda zdecydowanie lepiej niż korzystanie z przejściówki, do której wchodzi, wchodzą trzy grube przewody P C I E ośmiopinowe. Estetycznie jest na pewno na plus. No i też wygodniej.
Prowadzimy jeden przewód, a nie trzy. Skoro już wiemy co nieco o trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti od Gigabyte'a i co nieco o tym, czym ją zasilić tak naprawdę i zasilić przyszłe karty R T X cztery tysiące, to przejdźmy do testów tego właśnie potworka. Całą platformę testową znajdziecie pod filmem w opisie, więc też możecie sobie wyklikać i sprawdzić, na czym dokładnie testowałem tego R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Zaczynamy od rzutu z G P U Z. Jak widzicie, standardowe taktowanie to jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt megaherców, natomiast w booście osiąga tysiąc dziewięćset pięć megaherców, ale jak Wam powiedziałem, jak zobaczycie, poniżej dwa tysiące pięćdziesiąt megaherców nie zauważyłem, żeby ta karta spadała z taktowaniem rdzenia graficznego podczas pełnego obciążenia. Karta oparta na pamięciach Microna i zaczynamy od Port Royal. Tutaj mamy czternaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć punktów, także bardzo, bardzo ładny wynik. Fire Strike Ultra trzynaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dwa punkty, graficzne czternaście tysięcy dwadzieścia, Physics Score dwadzieścia siedem tysięcy sześćset dwanaście, kombinowane siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem, a teraz dla równowagi zwykły Fire Strike aż trzydzieści cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt jeden punktów, z czego pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć graficznych. Time Spy Extreme dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści trzy punkty, jedenaście tysięcy osiemdziesiąt cztery punkty graficzne i zwykły Time Spy dziewiętnaście tysięcy sto punktów, w tym dwadzieścia jeden tysięcy trzysta czterdzieści trzy punkty graficzne. I jeszcze test D L S S bez włączonego sześćdziesiąt osiem niecałych F P S-ów, z włączonym D L S S L-em sto czterdzieści trzy F P S-y. Także dosyć duży mm, przyrost przy rozdzielczości dwa K w trybie Performance dla D L S S. Temperatury na ustawieniach stokowych, moi drodzy, maksymalna sześćdziesiąt trzy stopnie, hotspot siedemdziesiąt trzy niecałe stopni, pamięć siedemdziesiąt stopni. Uważam, że bardzo dobre temperatury, wręcz zimne, jak na to, że ta karta jest fabrycznie już bardzo, bardzo, bardzo wymaksowana. Wentylatory kręciły się z prędkością niecałych tysiąca siedmiuset obrotów i generowały hałas. A to teraz ją troszeczkę podkręćmy. Maksymalnie co udało mi się ze stabilnych tutaj wartości uzyskać na tej karcie graficznej, to jest plus sto megaherców na rdzeniu graficznym i plus sześćset megaherców na pamięci, czyli tak naprawdę plus tysiąc dwieście megaherców na pamięci, więc całkiem niezły wynik jak na wyżyłowaną jednostkę, którą jest trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Temperatura nam tylko nieznacznie wzrosła do sześćdziesięciu trzech stopni, podobnie hotspot siedemdziesiąt trzy stopnie i pamięć tak naprawdę, yy, temperatura w zależności, patrząc na temperaturę delta, pozostawała na tym samym poziomie, czyli sześćdziesiąt osiem stopni, co w teście na ustawieniach fabrycznych. Natomiast głośność po O C To podkręcanie pozwalało na uzyskanie dodatkowych niecałych trzystu punktów w Time Spy Extreme, co przekłada się w praktyce na około do dwóch procent wydajności podczas rozgrywki. Niby niedużo, ale skoro mamy taką możliwość, to dlaczego z tego nie skorzystać? I pobór mocy, moi drodzy, całej platformy bez monitora. W spoczynku, no poniżej stu watów to niestety moja platforma nie schodzi z tą kartą graficzną. Natomiast jak obciążymy samą kartę graficzną, no to już poniżej pięciuset watów nie zobaczymy tutaj yy, cyferek na wyświetlaczu. A jeżeli dołożymy jeszcze pełne obciążenie procesora jedenaście tysięcy dziewięćset K, no to wynik robi nam się już dosyć spory. Także zapotrzebowanie na moc tej platformy, jak też samej karty graficznej, jest naprawdę spore. To przyglądnijmy się teraz, moi drodzy, na szybko, jak to wygląda praktycznie w grach. Karta na ustawieniach stokowych, procesor na ustawieniach stokowych, czyli tak jak wyciągamy z pudełka, montujemy, składamy sobie nasz zestaw komputerowy, uruchamiamy i gramy. Zaczynamy od Wiedźmina Trójki. Ustawienia Uber z włączonym H B A O plus, H W wyłączone i rozdzielczość H D dwieście czterdzieści cztery F P S średnie, w dwa K sto dziewięćdziesiąt cztery F P S średnie, w cztery K sto dwadzieścia jeden F P S-ów otrzymamy i minimalne sto siedem F P S-ów, więc całkiem fajnie. Cyberpunk siedemdziesiąt siedem, ustawienia gry Ultra, na początek bez włączonego R T, sto siedemnaście i pół w Full H D średnich, w dwa K dziewięćdziesiąt cztery przecinek osiem i w cztery K czterdzieści dziewięć przecinek jeden. Sytuacja zmienia się nam troszeczkę, jak włączymy Ray Tracing. Bez D L S S nie zagramy w rozdzielczości cztery K w ustawieniach Ultra, dwadzieścia cztery F P S średnie. Natomiast jak włączymy D L S S i ustawimy go w tryb jakości, Ray Tracing był ustawiony na wysoki, to w cztery K już osiągniemy czterdzieści dwa F P S średnie, a w dwa K siedemdziesiąt cztery F P S średnie. No Full H D dobijamy prawie do stówki z włączonym R T i D L S S. Kingdom Come Deliverance, tekstury H D, ustawienia ultra, wszystko wymaksowane, Full H D sto trzydzieści dwa średnie, dwa K sto dwadzieścia osiem średnich i cztery K siedemdziesiąt trzy przecinek dwa F P S średniego, więc całkiem nieźle jak na tak źle zoptymalizowaną grę. Red Dead Redemption, zaczniemy od cztery K, prawie osiemdziesiąt osiem F P S-ów średnich, dwa K sto trzydzieści F P S-ów średnich i Full H D, tutaj mamy aż prawie sto sześćdziesiąt F P S-ów średnich. Valhalla, ustawienia ultra, troszeczkę mi tutaj zepsuł producent porównanie, ponieważ, e, pojawiło się nowe święto w grze, więc dodatkowych efektów się zrobiło więcej niż przy testach poprzednich R T X-ów w tej lokacji.
Doszło jakieś milion latających motylków, które zdecydowanie obciążają kartę graficzną. W dwa K sto pięć F P S-ów, w cztery K siedemdziesiąt cztery F P S i w Full H D sto dwadzieścia F P S-ów średnich. Tak jak mówiłem, przypominam, ustawienia ultra, czyli wszystko wymaksowane. I Watch Dogs Legion bez włączonego R T w cztery K dziewięćdziesiąt F P S-ów, w dwa K sto siedemnaście F P S-ów, Full H D sto dwadzieścia jeden F P S-ów średnich. Ustawienia graficzne bardzo wysokie, DirectX dwanaście, natomiast z włączonym R T i ustawionym na wysokie, bez D L S S-a, Full H D dziewięćdziesiąt osiem prawie średnich F P S-ów, dwa K osiemdziesiąt osiem F P S-ów średnich i cztery K ponad pięćdziesiąt dwa średnie F P S-y, przypominam, bez włączonego D L S S. Chciałem tutaj sprawdzić, jaką faktycznie moc w śledzeniu promieni oferuje nam trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. Podsumujmy sobie, moi drodzy, na pewno nie można odmówić tej karcie wydajności. Jest piekielnie szybka praktycznie w każdym zastosowaniu, zarówno w gamingu, jak też oczywiście w pracy przez ilość rdzeni C U D A. E, najszybszy R T X z największą liczbą, e, rdzeni C U D A, mówiąc o konsumenckich R T X-ach, konsumenckich kartach graficznych. Bardzo stonowana karta, bez R G B, może się podobać. E, zdecydowanie jestem na tak. Zaskoczyło mnie to tak naprawdę, bo Gigabyte zawsze jakieś tam podświetlenie wstawiał. Nie mówię o Aurusie, ale o kartach Gigabyte'a. Natomiast tutaj zabrakło w ogóle R G B, co mnie absolutnie nie martwi. Bardzo dobry system chłodzenia. Naprawdę to, co tutaj zbudował Gigabyte na tej karcie graficznej, zasługuje na pochwałę. Karta jest chłodna, widzieliście temperatury, i relatywnie cicha jak na wydajność, moc i duże wentylatory, które są tutaj zastosowane. Około czterdzieści cztery decybeli cała platforma tak naprawdę ma, bo przy pomiarach jeszcze kręciło się sześć wentylatorów na moim radiatorze. Co prawda po prostu nie były obciążone, ale tam jakieś pięćset obrotów miały, więc jakiś tam hałas generowały. Więc te czterdzieści cztery około decybele w stresie, pełnym stresie uważam za bardzo dobry wynik. W zamkniętej obudowie będzie bardzo cicha i na pewno nie będzie zwracała naszej uwagi. Jak na trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, jak na wymaksowany rdzeń do granic możliwości już fabrycznie, jeszcze fabrycznie podkręcony, bo to jest wersja O C, cechująca się zdecydowanie wyższym boostem niż, e, referencyjna karta, to niezły potencjał O C. Co prawda może to wyglądać, że tylko sto megaherców na rdzeniu graficznym, ale przy tak wymaksowanej karcie jest to aż sto megaherców na rdzeniu graficznym i aż tysiąc dwieście faktycznych megaherców na pamięci V RAM. Także całkiem nieźle. Jest ten potencjał, więc dla osób, które się nie boją podkręcania i dodatkowego zużycia mocy z gniazdka, zdecydowanie warto troszeczkę dłubnąć tą kartę i uzyskać te jeszcze dodatkowe dwa procent w grach. No i wady, żeby nie było, o wadach też trzeba powiedzieć, tak naprawdę technicznie nie mam się co do niej doczepić. E, jedyną wadą, która mi się tutaj nasuwa dla przeciętnego Kowalskiego, jest cena. Ponad dwanaście tysięcy złotych za samą kartę graficzną, czyli tyle Ile możemy wydać na szybki, no powiedzmy, że szybki, wydajny komputer gamingowy. Jest to dużo, jest to karta na pewno dla entuzjastów, bądź też dla tych, którzy pracują przy wykorzystaniu rdzeni CUDA i potrzebują naprawdę takiej wydajności, wiedzą, jak ją wykorzystać inaczej niż tylko w grach. Ode mnie otrzymuje moją rekomendację i wyróżnienie za wydajność. Naprawdę wydajna, cicha, chłodna, fajna karta graficzna. Niestety droga. Pod filmem znajdziecie link do morele kropka net, do tej karty graficznej i do nowego zasilacza od firmy Gigabyte, który już ma ten kabelek szesnastopinowy w komplecie, którym zasilimy zarówno trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, jak też nowe R T X cztery tysiące, które za parę miesięcy będą już na rynku. Ode mnie to tyle. Dajcie mi znać, co myślicie o tym potworku, bo naprawdę waga ciężka i fizycznie ponad dwa kilogramy i grubościowo ponad trzy sloty, trzy i pół slota dokładnie. E, no, karta wydajna, nie można mm, powiedzieć, że nie, natomiast to, że droga, no to wiemy. Ale dajcie mi, mi znać wy, co wy o niej myślicie i o wyglądzie, o braku R G B, i o wydajności, o temperaturach, o możliwości O C. Chciałem poznać waszą opinię na temat, e, tej wagi super ciężkiej. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam was Video Blog Tech. Cześć!